Quiz, jak działa ashwagandha? Poznaj królową adaptogenów. Co oznacza nazwa ashwagandha w języku sanskrytu? Zapach konia. W jakiej dziedzinie medycyny ashwagandha ma długą historię stosowania? Ajurweda. Które z tych właściwości przypisuje się adaptogenom? Pomagają radzić sobie ze stresem. Z jakiej części rośliny najczęściej pozyskuje się ekstrakt ashwagandy? Korzenia. Jak ashwagandha wpływa na sen? Może poprawiać jakość snu. Jaki efekt zaobserwowano u sportowców przyjmujących ashwagandę? Zwiększona regeneracja. W jakich schorzeniach ashwagandha może mieć potencjalne działanie wspomagające? Choroby neurodegeneracyjne i zaburzenia pamięci. Na ile pytań odpowiedziałeś, odpowiedziałaś poprawnie?